Muszę przyznać, że absolutnie fantastyczne są te felgi. Sprint do setki to sześć siedemdziesiąt dziewięć. Szybki manewr i zjeżdżam z asfaltu na pobocze. No, dziwny on jest. Miasto miastu nierówne. Tylko nie wiem dla kogo. Oto Mini Aceman z dopiskiem S. A to oznacza, że jest tutaj jeden silnik elektryczny, który generuje, uwaga, całe dwieście osiemnaście koni mechanicznych. Moc przenoszona jest tylko i wyłącznie na oś z przodu. Muszę przyznać, że absolutnie fantastyczne są te felgi. Moim zdaniem to takie trochę nawiązanie do rajdowego stylu retro. Wielkość tych felg to osiemnaście cali. Czy jest tutaj sportowy charakter poza felgami? Sprint do setki na papierze to siedem i jedna dziesiąta sekundy. Za chwilę oczywiście to sprawdzę. Urządzenie pomiarowe G P S Dragi gotowe. Montuję. Ok, urządzenie Dragi zamontowane, aplikacja odpalona, wszystko gotowe. Teraz tylko uruchomię sobie tryb doświadczeń, tak to się tutaj nazywa. Uruchomię tryb Go-Kart, czyli ten najbardziej efektowny dla mnie dźwiękowo. No i co? Lewa stopa na hamulcu, prawa na pedale przyspieszenia, pedał w podłogę i startujemy niczym rakieta. dziewięć stopni na plusie. I już stówka na prędkościomierzu. Fajny ten dźwięk, prawda? Tylko nie na dłuższą metę. Hamujemy i sprawdzamy. Według urządzenia pomiarowego Dragi sprint do setki to sześć siedemdziesiąt dziewięć, a więc zauważalnie szybciej niż twierdzi Mini w katalogu. Przypomnę tylko, w katalogu było siedem i jeden. Hmm? Nieźle. Jeśli chodzi o wymiary, to Aceman jest oczywiście większy od zwykłego Coopera, ale jest mniejszy na przykład od spalinowego Countrymana. Najbliżej wymiarami mu do Jeepa Avengera. Co za czasy! Mini jest wielkości Jeepa, albo odwrotnie, Jeep jest wielkości miniaka. Jeśli chodzi o to, co z tyłu, czyli bagażnik. Proszę bardzo, oto i on. trzysta pięć litrów pojemności. Tragedii nie ma, jest dość ustawny. To torba z kablem do ładowania. Co poza torbą mamy w bagażniku? Niewiele. Jest oczywiście LEDowe oświetlenie, jest też gniazdo. Dwunastka. Oczywiście te kable nie muszą tutaj leżeć. Można je schować pod podwójną podłogę. Mamy tutaj jeszcze kompresor do pompowania opon, no i jak widzicie gaśnicę. Ale jest pewien haczyk, by dodatkowe kable zmieściły się pod podłogę, trzeba nieco tę podłogę unieść, a wtedy bagażnik delikatnie się zmniejszy. To delikatnie to jakieś sześć centymetrów. Ogólnie, jeśli chodzi o wymiary tego bagażnika, sześćdziesiąt centymetrów dziewięćdziesiąt pięć centymetrów i czterdzieści parę centymetrów. Tylną kanapę można położyć. By to zrobić, musimy opuścić półeczkę, złapać za to cięgno, no i popchnąć oparcie przed siebie. Podłoga nie jest do końca prosta, ale dłuższe przedmioty można przewieźć. Oczywiście możemy położyć nie tylko to, ale i to oparcie. Wtedy wielkość bagażnika zwiększa się ponad trzy razy do tysiąca litrów z małym haczykiem. Czas na test spalania, a właściwie zużycia prądu. Na drodze ekspresowej zużycie to nieco ponad dziewiętnaście kilowatogodzin, co przy pojemności baterii netto na poziomie czterdziestu dziewięciu kilowatogodzin zapewnia zasięg dwustu pięćdziesięciu kilometrów. Ta sama zabawa na drodze wojewódzkiej. Maksymalna prędkość dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Zużycie prądu trzynaście i pół kilowatogodziny. Czas na miacho, choć jak dobrze wiemy, miasto miastu nierówne. Wynik, jaki udało mi się osiągnąć, to mniej niż piętnaście kilowatogodzin. Wyglądu tego auta nie oceniam, ale muszę wam wspomnieć o jednej rzeczy. Ten samochód produkowany jest w Chinach. Tak, w Chinach. A dokładnie w miejscowości Zhanjiang, czy jakoś tak. Czy to coś złego? Podchodzę do auta, oglądam, sprawdzam szpary. To wszystko wygląda bardzo sensownie. Pewnie tak samo jakby auto wyjechało z fabryki, na przykład w Niemczech. Jak jedzie się tym autem? Całkowicie normalnie, dokładnie tak samo jak każdym innym spalinowym samochodem. Wykonując próbę przyspieszenia wspomniałem o tym, że nie wybieramy tutaj tak naprawdę trybów jazdy, tylko tryby doświadczeń za pomocą tego oto przycisku. I tak, jest tryb Core, ale jest także tryb Go-Kart. Zobaczcie, co się dzieje. Słyszeliście? Nie dość, że jest zupełnie inny dźwięk, to zmienia się też wygląd tego wyświetlacza, zmienia się też podświetlenie. Zobaczcie, dodaję teraz gazu. Znaczy gazu, wciskam pedał przyspieszenia. Dźwięk jest zupełnie inny niż wtedy, kiedy na przykład uruchomiony będzie tryb doświadczeń Timeless, czyli takie nawiązanie do historii. Zupełnie inny efekt dźwiękowy. Wciskam pedał przyspieszenia w podłogę. Też słyszymy, że do naszych uszu dociera zupełnie inny dźwięk. Bardzo fajnie, a nawet powiem inaczej, zaskakująco fajnie i zaskakująco dobrze jest tutaj wygłuszona kabina. Nie tylko przy tych prędkościach, jakie osiągamy na drodze ekspresowej, ale również przy tych wyższych autostradowych prędkościach w kabinie jest bardzo cicho. Jest bardzo dobrze wygłuszona. Czuć, że jest tutaj sporo materiałów wygłuszeniowych, ale czuć też, że uszczelki są nie tylko dobrej jakości, ale są też dobrze spasowane. Bo nawet wtedy, gdy jedziemy sto czterdzieści kilometrów na godzinę, to ten wiatr, który dociera do uszu kierowcy, bo jakiś tam świst delikatny wiatru dociera, naprawdę nie jest męczący. Jest tutaj tak, jak w samochodzie klasy premium. I to takim sprzed lat, bo ostatnio to premium to już takie premium nie do końca i nie zawsze jest, jakbyśmy chcieli.
Przynajmniej moim zdaniem. Wspomniałem o tym, że tym autem jeździ się niemal tak samo jak każdym innym samochodem z silnikiem spalinowym pod maską. Tak, bo rzeczywiście są takie odczucia z prowadzenia, ale przez to, że nie mamy tutaj silnika spalinowego, przez to, że nie mamy tutaj skrzyni biegów, to jest tak jakby zdecydowanie bardziej komfortowo. Oczywiście to zależy od tego, co kto lubi, bo wielu z Was zapewne lubi, jak coś tam mu pod maską drga. Ja też to lubię, ale nie mogę powiedzieć, że nie jest tutaj komfortowo, bo jest i panuje w kabinie cisza. Mamy też tutaj opcjonalnie system audio Harman Kardon, który naprawdę, no moim zdaniem, gra tak jak należy. Może nie jestem jakimś wielkim audiofilem, ale przez to, że kabina jest fajnie wygłuszona, przez to, że nie słyszymy tutaj silnika, to we wnętrzu tego samochodu, gdy odpalimy ulubiony kawałek, możemy się poczuć niemal tak jak na prywatnym koncercie w niedużym studiu. Naprawdę top. Chcę wam pokazać jeszcze jedną rzecz, jeśli chodzi o wygłuszenie kabiny. Standardowo szybki manewr i zjeżdżam z asfaltu na pobocze. No, nie jest tutaj najrówniej. Krzaki, wysoka trawa. Coś tam słychać, jak pracują amortyzatory, ale w żaden sposób nie wpływa to na komfort, który jest w kabinie. Delikatnie, delikatnie wpływa na ten komfort. Jeśli chodzi o zestrojenie zawieszenia w tym aucie, to jest ono zestrojone bardziej komfortowo niż sportowo. Ktoś, kto projektował to auto, ani przez chwilę nie pomyślał o tym, że być może kiedyś ktoś będzie chciał Acemanem wyjechać na jakiś tor wyścigowy i spróbować pobić jakiś czas okrążenia. Nie, nie, nie. To auto stworzone jest zupełnie do czego innego. Na przykład do wożenia dzieciaków do szkoły i do jazdy na zakupy. Samo zawieszenie jest zdecydowanie bardziej miękkie niż sztywne. Zupełnie inaczej niż na przykład w elektrycznym Cooperze. Celowo zjechałem teraz z drogi, by wam to pokazać. Okej, no to jeszcze raz zaglądam do środka. Podobnie jak w innych współczesnych elektrycznych miniakach. Zamiast morza plastiku tkanina. Nie tak dawno jeździłem Cooper S-em i on tej tkaniny miał zdecydowanie więcej. Nie miał takiego plastiku, jaki jest w tym miejscu. Plastik troszkę twardy, ale nie jest to tandetny chiński plastik. W sumie bardzo fajnie wygląda ten uchwyt do, nie wiem, zamykania drzwi chyba. Jeśli chodzi o spasowanie, całość wygląda dobrze. Szarpie, próbuję wyrwać. Tak jak w innych współczesnych elektrycznych miniakach, wszystko jest bardzo dobrze spasowane. Nic tutaj nie lata, nic tutaj nie trzeszczy. Oczywiście z wyjątkiem tego podłokietnika.
Dziwny on jest. Nie mogę nie wspomnieć o fotelach, które wyglądają fantastycznie. Zobaczcie na te przeszycia. Spójrzcie na to logo. To wszystko to takie trochę nawiązanie do stylu retro. Okej, wsiadam. Drzwi zamknięte. Kierowca standardowo ma przed sobą ekran o średnicy dwudziestu czterech cali. Ekran jest dotykowy i większością funkcji sterujemy właśnie za pomocą tego ekranu. Chcemy zwiększyć temperaturę? Dotykamy ekranu. Chcemy sobie podgrzać fotel? Dotykamy ekranu. Chcemy zmniejszyć lub zwiększyć nawiew? Dotykamy ekranu. Wolałbym, żeby były w tym miejscu na przykład fizyczne przyciski, bo przecież tutaj miejsca na kilka fizycznych przycisków raczej nie brakuje. I nieraz już to wspominałem. Jeśli pojawiłyby się tutaj fizyczne przyciski, to na pewno nie zaburzyłyby wyglądu całej tej konsoli centralnej. A wy jak myślicie? Całość jest naprawdę bardziej niż przyzwoicie wykonana. Jest ładowarka indukcyjna, są dwa porty U S B, jest też gniazdo, które widać w tym miejscu. Pasażerowie siedzący z przodu mają do dyspozycji też dwa uchwyty na kubki, dość głębokie. Wyglądają tak, jakby były przesuwne, ale nic z tego. Jest też taki oto schowek, ale głównie dla pasażera. Ten przycisk troszkę do całości mi nie pasuje. Za jego pomocą sterujemy kierunkiem nawiewu. Dziwnie on wygląda. Mógłby być chociaż jakiś metalowy, a nie taki plastikowy. Pasażer oczywiście ma przed sobą schowek. Schowek nie jest największy. Standardowo schowki są też w drzwiach. Bez większych problemów zmieści się tutaj litrowa butelka, a i tak jeszcze zostanie sporo miejsca na jakieś inne rzeczy. Co do samych foteli, nie tylko moim zdaniem dobrze wyglądają, ale są też wygodne. Daleko im do foteli sportowych, ale trzymanie w zakrętach nie jest najgorsze. Najważniejsze, że są wygodne, bo jeśli będziemy spędzali dość sporo czasu, na przykład pod jakąś ładowarką, no to wtedy w tym fotelu wygodnie będzie można sobie odpocząć. Naprawdę jest gruby, mięsisty, siedzisko jest długie, oparcie również. Fajnie się tutaj siedzi. Pytanie, czy tak fajnie siedzi się też z tyłu? Wspomnę jeszcze tylko o tym, że fotel kierowcy ma dość sporą regulację, ma też pamięć, ma też wypychanie na przykład lędźwi. A to już fotel pasażera. Tych bajerów jest trochę mniej. Elektrycznie możemy fotel przesuwać, możemy też elektrycznie sterować oparciem. No dobrze, siadam sam za sobą. Cyk, cyk. Można się zdziwić, bo miejsca jest tutaj naprawdę sporo. Nie brakuje mi go na kolana, nie brakuje mi też go na stopy. Jeśli chodzi o wykonanie, tutaj również mamy taką tkaninę i również mamy plastik. Dokładnie takiej samej jakości jak plastik, który znajduje się na drzwiach z przodu. Co do dyspozycji mają pasażerowie kanapy z tyłu? Między innymi gazetownik, Drugi gazetownik, jeden uchwyt na kubek, dwa porty U S B, niewielkie schowki w drzwiach, są też dwa takie haczyki i oczywiście LEDowe oświetlenie. Niestety nie ma podłokietnika. Ogólnie mówiąc, siedzi się tutaj w miarę wygodnie. Dlaczego w miarę? Dlatego, że przestrzeni tutaj nie brakuje, ale samo siedzisko mogłoby być nieco dłuższe. Ja nie jestem największy, nie mam najdłuższych nóg, a zobaczcie, mogłoby być nieco dłuższe. Jest tutaj sporo przestrzeni i nic by się nie stało, gdyby siedzisko było dłuższe nawet o pięć centymetrów, a na pewno każdemu wygodniej by się wtedy tutaj podróżowało. Do samego oparcia też nie mam większych zastrzeżeń, ale mogło być nieco bardziej pochylone. Jeśli chodzi o miękkość kanapy, to jest ona miękka. Są też dwa uchwyty Isofix. Kolejny uchwyt Isofix znajduje się z przodu w fotelu pasażera. Żeby Wam w jakiś sposób zobrazować to siedzisko, użyję miarki. Zobaczcie. Przykładamy. czterdzieści sześć, czterdzieści siedem centymetrów. czterdzieści sześć. Porównajcie to sobie z jakimś fotelem czy też krzesłem w waszym domu. Wtedy będziecie wiedzieć, o czym mówię. Ale fajne jest to, że tylna kanapa również nawiązuje do stylu retro, jaki jest z przodu. Czas na podsumowanie. To bardzo fajny samochodzik na prąd, tylko nie wiem dla kogo. Do zobaczenia.